SQLite'a używałeś ostatnio?
Kto nie używał? <laughs>
Kurczę, ale nie, ale używasz tak jakby gdzieś na czasie teraz? Bo ja przyznam szczerze, z SQLite'em już się nie bawiłem ładnych parę lat.
Nie, no ja też nie. Ostatni raz, kiedy miałem potrzebę w projekcie wykorzystania właśnie bazy danych takiej jakby plikowej gdzieś tutaj lokalnie, to skorzystałem z LocalDB, które jest jakby okrojoną wersją SQL Servera, nie?
Mhm.
Express.
Ale to ci powiem, dlaczego mówię o tym SQLite.
Mhm.
Wyszła wersja 3.38 i teraz uwaga, oni dodali w ogóle, ulepszyli właściwie syntax, czyli wiesz, składnię do zapytań związanych z JSONami.
Okej.
Czyli wiesz, dodali te strzałki, możesz bezpośrednio pola wyjmować i tak dalej.
Mhm.
To jest swoją drogą w Postgresie też w którymś tam wersji nagle dodali, wiesz, te pola JSONy, nie? I tutaj widać, że SQLite idzie w tą samą stronę. I co ciekawe, oni też fajnie uprościli tutaj właśnie ten artykulik, który pewnie widzicie. A on też pokazuje, jak można uprościć składnię, nie? I no bardzo, bardzo ciekawie oni to zrobili, bo mamy tutaj właśnie pokazany taki przykład JSONa i w dość prosty sposób możemy na przykład do tej wartości F7, że to jest ten pierwszy przykład, się dobrać poprzez właśnie indeks, nie?
Mhm.
Więc no jednak jest duża różnica w tym, jak to wygląda. Pytanie teraz jest następujące, nie? Bo SQLite, ja widziałem ciekawe rozwiązania na SQLite, wiesz, aczkolwiek głównie to były na jakichś urządzeniach takich mobilnych, to jest raz, a dwa, takie urządzenia powiedzmy o słabszej mocy obliczeniowej, takie wiesz, pogranicza IoT trochę.
Mobilne. Mhm.
I tam widziałem właśnie takie rozwiązanie oparte na SQLite i no naprawdę nie.
Mhm. No tak, na Raspberry Pi sobie wgrać jak najbardziej. Ja też właśnie ostatnie zastosowania SQLite widziałem w aplikacjach na Xamarinie, nie? Czyli na cross-platform, na mobilki.
Mhm. Tak.
Między innymi na mobilki, bo cross-platform. No, fajnie, że się rozwija jeszcze.
Tak, ja też w sumie tak patrzę. Raspberry Pi powiedziałeś mi, kurczę, ja mam w domu Raspberry Pi, muszę coś porobić na nim.
A jest piątek, coś czuję, będzie odkopany Raspberry Pi dzisiaj.
Znaczy może nie tyle co odkopane, bo ja świeżo co dostałem te Raspberry Pi, więc bardziej, no muszę zobaczyć, jak to po prostu działa, nie?
<laughs> A, okej.